Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest kierownik Arboretum Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Rogowie, Piotr Banaszczak. Witam Pana.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, chciałbym z Panem porozmawiać na temat Pana wyjazdu, wyjazdu do Chin, bowiem, no właśnie, spędził Pan trochę czasu w Chinach i prowadził Pan zajęcia, prowadził Pan wykłady ze studentami chińskimi i no, wydawało mi się, byłem wręcz przekonany, kiedy o tym fakcie się dowiedziałem, że no, będzie Pan prowadził zapewne zajęcia i będzie Pan mówił o e, polskich roślinach. Będzie Pan brał na warsztat polską dendrologię. No tu się okazało, że nie, że prowadził Pan zajęcia i wykłady i mówił Pan o chińskich roślinach. Chińska dendrologia była na warsztacie. Czyli co? Polak pojechał do Chin, uczył Chińczyków, opowiadał, mówił im o chińskich roślinach?
No zgadza się, co nie jest zadaniem łatwym, tym bardziej, że Chiny są krajem ogromnym i obejmują wiele stref klimatycznych, typów klimatów i tak dalej, więc no, wymaga to odpowiedniego przy, przygotowania, ale biorąc pod uwagę właśnie te rozmiary, biorąc pod uwagę fakt, że Chiny są najbogatszym florystycznie krajem w naszej strefie klimatu umiarkowanego na świecie, bogactwo drzew i krzewów w tym kraju jest tak ogromne, że oni nie potrzebują sprowadzać niczego z zewnątrz. Oni spokojnie mogą bazować na drzewach i krzewach, na całych, na, na wszystkich roślinach ogrodowych, wykorzystując tylko rośliny ze swojego kraju. I daj im Boże zdrowie, niech tak zostanie i, i tak będą mieli najpiękniejsze e, rośliny, jakie tylko moż, e, można mieć i w związku z tym nie ma potrzeby zaśmiecać ten kraj przybyszami z innych e, stron świata, chociaż takie też e, się znajdują i parę takich roślin e, też mam w programie, też ich uczę.
No więc właśnie, ale to, że Pan o chińskich roślinach mówi, to wynika, no musi wynikać, to, że wynika z Pana, powiedzmy, obowiązków no, zawodowych, no jest Pan kierownikiem arboretum, czyli, czyli to, to Nie zaskakuje, nie dziwi, ale no właśnie, to, że roślinność chińska, czyżby w Arboretum Rogowskim, no nie wiem, była kolekcja roślin chińskich i poprzez właśnie tę kolekcję roślin chińskich w Rogowskim Arboretum, no stał się, stał się pan, czy jest pan specjalistą od, no nie chcę powiedzieć chińszczyzny, bo to <laughs> pejoratywne określenie, no ale od chińskich właśnie uwarunkowań dendrologicznych
No akurat w tym przypadku w kontekście dendrologii chińszczyzna absolutnie nie jest określeniem pejoratywnym, wręcz przeciwnie, bo to jest, to jest niezgłębiona studnia różnych fantastycznych, jeszcze nieodkrytych roślin o fantastycznych cechach i dekoracyjnych, i użytkowych i tak dalej. Także tutaj to trzeba mieć na względzie, ale ja myślę, że zacznijmy od po, początku. Ja już od, od, od trzech lat te zajęcia prowadzę. Ten, te zajęcia z, tak, w Chinach, te, te, te zajęcia
w Chinach. Proszę powiedzieć, w jakim mieście?
Tak, te, te zajęcia prowadzone są w ramach wymiany międzynarodowej z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu, z Northwest Normal University w Lanzhou. To jest tak, taka, to jest stolica prowincji Gansu w Chinach, to jest północny zachód Chin. Chociaż jak popatrzymy na mapę, to to jest taki centralny, za, cen, centralna północ Chin albo w ogóle centrum. Oni inaczej trochę strony świata odbierają niż, niż, niż my. Dla nich to, co jest normalnie dla nas centrum, dla nich już jest zachodem, bo, bo ta cała zachodnia, ogromna połowa w zasadzie kraju obejmująca Tybet i, i tamte obszary pustynne, to już jest zupełnie osobna część kraju. Ale to, to taka mała dygresja. I tam prowadzę te wykłady i, i ćwiczenia z dendrologii i z geodezji. I pierwszy rok był online, po, ponieważ tam to był jeszcze okres kowida. I tam co roku jeżdżę i te, te zajęcia rzeczywiście odbywają się. No i po, poszukiwano mnie, znaczy poszukiwano y, y, wykładowcy dendrologii, który, który po pierwsze y, no, zna się na, y, na tych drzewach, które ewentualnie no, w, byłyby tam w programie, właśnie takie chińskie. Po, po drugie zna dobrze angielski, a po trzecie no, ma na tyle odwagi czy szaleństwa w sobie, żeby się czegoś takiego podjąć, bo to nie jest e, proste. E, akurat właśnie my mamy bardzo dużą kolekcję, nie wiem, powyżej pięciuset gatunków i, i, i odmian w Rogowskim Arboretum e, drzew i krzewów z Chin, więc i to jest, tak jak już po, po, powiedziałem, moje oczko w głowie, ponieważ stamtąd pochodzą takie najciekawsze, nieodkryte jeszcze gwiazdy tej dendrologii, bo pozostałe inne części świata są w miarę w miarę znane, chociaż, chociaż i z Ameryki, i z Japonii, i z innych krajów też się znajdzie, i z Bliskiego Wschodu drzewa i krzewy, które jeszcze by nas zaskoczyły, mają fajne cechy ozdobne i, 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 i użytkowe.
W Rogowskim Arboretum.
Niemniej jednak, jako że Chiny przez wiele wieków były krajem zamkniętym, nie dzieliły się swoimi dobrami ze światem, otworzyły się w latach osiemdziesiątych dopiero i wtedy to okienko transferowe nastąpiło i, i od tego czasu mm, możemy y, się wymieniać tym, tymi roślinami. Niestety one się w dwa tysiące szóstym roku z powrotem zamknęły, więc y, już nie jest tak różowo. I w związku z tym cały czas mamy niedosyt tej, tej wy, wy, wymiany. Tam rośnie piętnaście tysięcy gatunków roślin w tym kraju, z czego duża część to są drzewa i krzewy, więc my mamy raptem tam no, kil, kilkaset gatunków, nie wiem, może z, po, po, ponad dwieście gatunków drzew i krzewów, z czego połowa to są je, jeżyny. To taka ciekawostka. Więc no, my mamy zdecydowany niedobór względem ubodzy względem Chin, więc z te, takim tęsknym okiem patrzę zawsze na, na zasoby te, te, tego kraju, a że teraz mam możliwość tam jeżdżenia i oglądania, o, o, oglądania tego w, własnymi oczami, no bo wiadomo, że w czasie weekendów czy w jakimś tam w innym wolnym czasie, no to wsiadam w pociąg i tam eksploruję, eksploruję wszystkie najciekawsze zakątki tego kraju, chociaż nie jest to łatwe, bo kraj jest ogromny, a i I nie jest proste generalnie podróżowanie i, mm, i życie w Chinach.
Jesteśmy ubodzy. Podróżuje pan. Tak.
E, To jest osobny w ogóle te, temat. Jest to bez instrukcji obsługi człowiek w Chinach z, zginie, po prostu wpadnie jak śliwka w kompot. Więc no to na początku nie było proste. No i mam możliwość konfrontowania mojej wiedzy z tym, co rzeczywiście tam rośnie. Problem jest taki, że mam studentów z całych Chin, a, a, w, a w Chinach są w, pro, prowincje takie jak Harbin czy Heilongjiang, które są zimniejsze niż Polska. Są takie prowincje jak Mongolia wewnętrzna czy właśnie Gansu, które są półpustynne. Są takie, są Sy, Sy, Syczuan, który jest takim no, subtropikalnym, ale, ale chłodniejszym. Tybet jest zimny, z kolei na ca, cały południowy wschód jest tropikalny, nadmorski, więc typy klimatu są przeróżne, drzewa są przeróżne, więc
I studenci są z tych właśnie różnych prowincji.
tak, tak. I, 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 no i trzeba tutaj pogodzić w ramach tych godzin e, wrzucić trochę roślin dla, dla jednych, dla drugich, dla trzecich i dla czwartych. Jakoś o dziwo udaje mi się to całkiem nieźle, bo jak wychodzimy z, ze studentami w teren na, na, na miasto, to w zasadzie już na etapie przygotowań zrobiłem na, na tyle dobry research, że w zasadzie wszystkie te rośliny, które mam w programie, mam je, że tak powiem, brzydko obcykane i, i, i wiem, co gdzie rośnie. Także studenci to, co widzą, to mają w programie, jakichś dziur nie, nie mamy i myślę, że od, odbywa się to wszystko z korzyścią dla obydwu stron. A, mo, a moja rola tutaj taka osobliwa w, w porównaniu z nauczycielami chińskimi e- ewentualnymi jest taka, że no my Europejczycy trosz, troszeczkę inaczej patrzymy na te drzewa. Być może też mamy inne podejście od strony właśnie architektury kraj, kraj, krajobrazu niż mieliby Chińczycy. I my patrzymy na nie bardziej jak na przedmiot, jak na bryłę, która ma swoje parametry fizyczne i e, zmienia się tam oczywiście w, w czasie, w ciągu se, sezonu, ale, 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 ale my generalnie patrzymy jak na rzecz.
A Chińczycy?
Oni patrzą jak na, jak na istotę żywą, wbrew pozorom. My tak się zżymamy, że oni tam psy jedzą, że tam jak, jak, jakieś tam pa, pająki, skolopendry i tak dalej, że nie mają szacunku, że tam trzymają w klatkach i tak.
A to jest zupełnie, zupełnie inna filozofia.
A to jest zupełnie in, in, inna filozofia.
Panie kierowniku, i w tym momencie, bardzo mi przykro, ale muszę postawić kropkę. Jest to temat no, wielce pasjonujący. Bardzo chętnie wrócę do niego i podyskutujemy. Pan poopowiada właśnie o Chinach z perspektywy dendrologa. To wydaje mi się, że no, jest rzeczywiście bardzo interesujące. Ale, ale dzisiaj bardzo dziękuję za rozmowę. A moim i Państwa gościem był kierownik Arboretum Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Rogowie, Piotr Banaszczak. W takim razie do zobaczenia, do usłyszenia, panie kierowniku.
Dziękuję bardzo. Do, do, do widzenia, do usłyszenia.